Kim są prawdziwi przyjaciele? To na pewno ktoś, kto zawsze służy pomocą i wysłucha. Dziś w MultiDOFun dowiemy się, którzy z naszych bohaterów są prawdziwymi przyjaciółmi. Jaka pyszna kola! Mogłabym ją pić przez cały dzień. Ojej, Suzy będzie zaskoczona, kiedy zobaczy, co jej się przykleiło do spodni. Suzy, będziesz gwiazdą Instagrama. Zobacz! Co? Dlaczego zrobiłaś to zdjęcie? Teraz wszyscy będą się ze mnie nabijać. Czy nie jest ci wstyd? Daj spokój, jesteś taka nudna. Tego się po tobie nie spodziewałam. Ale mi przyjaciółka. Dobra, mam nadzieję, że nikt się nie zorientuje, że to byłam ja. Ojej, Suzy, coś się stało z twoimi spodniami. Chyba pękły w szwach. Co? Ale mam dziś pecha. Nie martw się, pomogę ci je naprawić bardzo szybko i łatwo. Bardzo ci dziękuję, Mary. Jesteś prawdziwą przyjaciółką. Nie ma za co, zawsze pomogę. Kate, jesteś taka piękna. Ta piękność mogłaby bardziej uważać. Dziękuję, Andy. To bardzo miłe. Częstuj się koktajlem. O nie, to katastrofa. Kate, zamknij buzię, on nie może tego zobaczyć.
Jeepers creepers.
Muszę natychmiast to naprawić. Tak lepiej. Teraz znów jesteś bardzo ładna. Kate, kto to jest? Andy, nie martw się. Nawet mnie nie zauważyłeś. Jestem duchem.
Gosh.
Przepraszam, to jest Kate, moja najlepsza przyjaciółka. Ona przypadkowo znalazła się tutaj i postanowiła mi pomóc. Ale ty nie potrzebujesz pomocy, jesteś zawsze najlepsza. Dziękuję, Andy, jesteś taki słodki. O, Judy, cześć! O, Suzy, cóż za spotkanie, co ty tu robisz? To jest Andy, mój chłopak, zaprosił mnie na randkę. Wow, Andy, cześć! Słuchaj, jesteś bardzo przystojny, taki męski.
Really?
Nie widzę Kate, możesz się przesiąść? Wiesz co, ty też jesteś bardzo ładna. Może pójdziemy gdzieś razem? Co się dzieje? Czy ktoś próbuje ukraść mi chłopaka?
Give me a kiss.
Nie martw się, Kate. Lily zawsze jest przy tobie. Zajmę się tym. Pozbędę się jej. Co ty robisz? Czy wiesz, kim ja jestem? Zaraz gdzieś zadzwonię i wyrzucą cię z pracy. Dzięki, Lily, zawsze mogę na ciebie liczyć.
No, to było trochę dziwne. No to co, pójdziemy do kina? Andy, nie miałam pojęcia, że jesteś taki. To odrażające.
That every day.
Dzięki za zaproszenie, ale już się z tobą nie umówię. I jak? Nieźle załatwiłam tę dziewczynę, co?
Salty socks.
Tak, a ja zostawiłam Andy'ego. A teraz chodźmy do kina. Lili, naprawdę jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Jaki ciekawy film. O tak, dawno takiego nie oglądałam. Wow, napisał SMS-a i zaprosił mnie na randkę, ale fajnie. Tak, całkiem spoko. Chyba ma obsesję na punkcie tego chłopaka. Jess, pomożesz mi wybrać strój? Spójrz, mam różową sukienkę. Co o tym sądzisz? Czy nadaje się na pierwszą randkę? Raczej nie. Nie podoba mi się. Wiesz, co byłoby naprawdę fajne? Zaraz ci pokażę. Teraz wyglądasz olśniewająco. Bardzo mi się podoba. Serio? Wyglądam jak nastoletni chłopiec. Nie wymyślaj, wyglądasz jak prawdziwa dama. Trzeba tylko poprawić fryzurę. No i gotowe. Teraz wyglądasz cudownie. Co? Wyglądam okropnie. Jak można w ogóle tak chodzić? Okropnie? Po prostu nie rozumiesz mody. Spójrz, dokładnie taki sam wygląd jest w magazynie. Przy okazji to najmodniejsze czasopismo na świecie. Tak? No dobra, może ja naprawdę czegoś nie rozumiem. To będzie mój najlepszy dowcip w życiu. Cześć, Suzy. Dlaczego jesteś tak ubrana? Wybierasz się na bal przebierańców? Nie, idę na randkę. No to zdejmij to natychmiast. Czyś ty zwariowała? Nikt się z tobą nie spotka.
Huh?
Ale Jess powiedziała, że wyglądam świetnie. Jess? Okłamała cię, wyglądasz strasznie. Co teraz zrobimy? Nie martw się, coś wymyślę. Na przykład możemy zamienić tę koszulkę w bardzo ładną sukienkę. A żeby było jeszcze ładniej, dodam kilka szczegółów. Na przykład ten pasek. Mary, jesteś prawdziwą czarodziejką. To jeszcze nie wszystko. Teraz musimy trochę poprawić fryzurę.
Mm-hmm.
Gotowe. Dziękuję, teraz wyglądam jak księżniczka. Nawet jak królowa. Pospiesz się i idź na swoją randkę, bo się spóźnisz.
Chcę mieć świeżutkie selfie. Dawno nie publikowałam nic na Instagramie. Jestem taka ładna. O nie, co to jest? Dlaczego wszystkie zdjęcia są takie brzydkie? Nie no, nie mogę tego opublikować. Dlaczego jesteś taka smutna? Spójrz, moje zdjęcia są okropne, a ja tak bardzo chciałam zamieścić coś na Instagramie. No tak, nie są najlepsze. Ale nie martw się, pomogę ci zorganizować prawdziwą sesję zdjęciową w domu. Tło gotowe. Kate, połóż się na tej wacie, a ja zrobię ci zdjęcia. Coś mi mówi, że to będzie twoja najlepsza sesja zdjęciowa w życiu. I jak? Coś wychodzi? Tak, przepięknie. To najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam. No rewelacyjnie. Jestem zachwycona. Koniec. No, pokaż, co tam wyszło. Patrz i podziwiaj. Wow, jestem naprawdę ładna. Lili, jesteś prawdziwym fotografem. Wiesz co? Masz ładne zdjęcia, no to teraz możemy sobie zrobić selfie i się trochę powygłupiać. Co za wielki stos prezentów! Nie do wiary. Myślę, że to będzie naprawdę fajne tło dla nowych zdjęć. Coś tu nie gra. No nie wygląda to zbyt ładnie. Co zrobić? O, Judy, super, że jesteś. Tak, jestem. Czego ode mnie chcesz? Proszę o pomoc w robieniu zdjęć. Chcę mieć piękne zdjęcia z prezentami w tle. I jak? Fajnie wyszłam? Jest ładnie? Bardzo. Niesamowicie. Najlepsze zdjęcia w historii. Dzięki za pomoc. Proszę, to dla ciebie. Chcę ci podziękować. O, tort. Fajnie. No to chyba mogę już iść. Pa, pa. Tak, ale myślałam, że przynajmniej mnie przytulisz. No dobra, obejrzę zdjęcia.
Jeepers creepers.
Co to jest? Nawet moje zdjęcia były lepsze.
Moly.
To straszne. Judy, wracaj tu! Tyle tu listów i wszystkie jakieś takie nudne. O, to list od Mary. To takie słodkie. Droga Suzy, zapraszam cię na moje urodziny. Kocham cię, Mary. O, a to SMS od Jess. Ona raczej mnie nie lubi tak bardzo jak Mary.
Mm. Huh.
Jestem taka głodna. Jak mogłam zapomnieć wziąć z domu obiad? Sprawdzę, czy mam coś w plecaku. O nie, czekoladek też nie mam. Zostało puste opakowanie. Jess, może podzielisz się ze mną twoim Twixem? Jestem naprawdę głodna. A, Twix! Zapomniałam o nim. Daj mi chociaż gryza. Sorry, Suzy, ale to jest zbyt dobre.
Oh.
Czy tak postępują prawdziwe przyjaciółki? Mogę tu usiąść? Jasne, siadaj. Jestem taka głodna. Dlaczego twój brzuch jest taki głośny? Psujesz mi apetyt. Lepiej posłucham muzyki. To wszystko z głodu.
Oh.
Jesteś głodna? Tak, bardzo. Zapomniałam wziąć z domu jedzenie. Dlaczego nie powiedziałaś od razu? Proszę, częstuj się. Wystarczy dla nas obydwu. A tak w ogóle to jestem Mary. Dzięki, a ja Suzy. Teraz trzeba pomnożyć, dodać czy odjąć. John, jesteś taki zabawny. Nie, to ty jesteś zabawna.
Mm. Huh.
Może mi pomożecie? Nie wiem, co napisać. Pomóżcie mi, proszę. Co? Nie przeszkadzaj nam, nie widzisz, że rozmawiamy? Suzy! Suzy, spójrz tutaj. To będzie 0. Napisz 0. Chyba mnie nie słyszy. Mam nadzieję, że przynajmniej to zobaczy. 0! Spójrz! 0! Kurczę, nie patrzy. Co robić? Wiem. Muszę wysłać jej wiadomość.
Huh? Oops.
Co to jest? Mary, co ty robisz? Lepiej byś pomogła swojej przyjaciółce. Jakby tu pomóc? Wiem! Zrobię to szybko. W porządku, Suzy, już rozumiesz? Tak, dziękuję, Mary. Jesteś prawdziwą przyjaciółką. No co ty, cieszę się, że mogłam ci pomóc.
Subskrybuj kanał MultiDO Fun, żeby nie przegapić nowych challenge'y. Będą jeszcze fajniejsze i jeszcze bardziej interesujące. Zostań z nami!